Oto roboty koszące przyszłości, które możecie kupić już teraz, bowiem marka Navimow zaprezentowała całą swoją nową linię produktów na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Byłem właśnie w Paryżu na premierze tych robotów, no i powiem Wam, że ta technologia, która została tutaj zaimplementowana, jest naprawdę imponująca. Nie dość, że każdy z tych robotów jest usprawniony pod względem jakości samego koszenia i dokładności, to z drugiej strony zostały tutaj zaimplementowane technologie, których nie było w poprzednich seriach. Dzięki temu nie ma teraz żadnego problemu, aby wyjąć takiego robota właśnie z pudełka, a następnie od razu go uruchomić i on sam jest w stanie zmapować dokładnie teren, a później po prostu po nim nawigować i kosić. Nie potrzebujecie stawiać żadnej anteny, chociaż te jeszcze są w samych pudełkach, tak aby ewentualnie wzmocnić sygnał. No a dodatkowo niektóre modele posiadają również skaner LiDAR, aby te mapowanie było jeszcze bardziej precyzyjne. Także jeśli w najbliższym czasie, a raczej najbliższym sezonie będziecie planować wymianę właśnie swojej tradycyjnej kosiarki na robota koszącego, albo chcecie po prostu dokonać fajnego przeskoku, to jak najbardziej uważam, że powinniście zapoznać się z tymi nowymi propozycjami od firmy Navimow, bo naprawdę robią one wrażenie. No a ich sprzedaż właśnie startuje. Jeśli będziecie zainteresowani po obejrzeniu tego filmu, aby jeden z tych robotów trafił w wasze ręce, to możecie skorzystać z mojego kodu rabatowego, a linka znajdziecie oczywiście na dole, a także bio. Natomiast słowem wstępu, Navimow to marka z grupy Segwaya, tak, dokładnie tego Segwaya, od którego możecie na przykład mieć hulajnogę, i oni absolutnie dominują właśnie w segmencie robotycznych kosiarek w zasadzie od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Obecnie sprzedają w ponad trzydziestu krajach, współpracują z największymi sieciami handlowymi, no i zdobywali też po prostu liczne nagrody, także jest to jak najbardziej popularna marka, a nie jakiś chiński no-name. Zresztą ich hasłem przewodnim jest CraftingtoEnrichLife, czyli tworzyć, aby wzbogacać życie, i ma to sens. Natomiast teraz przechodząc do samych konkretów, Navimow pokazał nam liczne nowe produkty, w zasadzie kilka serii dedykowanych do różnych zastosowań i tych najbardziej popularnych, czyli dotyczących jednorodzinnych domków czy ogrodów o niewielkiej powierzchni, ale też serie przeznaczone dla najbardziej wymagających ze względu chociażby na obszar, po którym muszą jeździć. Dajmy na to, seria X cztery jest w stanie ogarniać nawet pięć tysięcy metrów kwadratowych i może też z drugiej strony podjeżdżać pod naprawdę wysokie wzniesienia, także każdy znajdzie coś dla siebie. Natomiast to, co jest najważniejsze, to w zasadzie dwa usprawnienia, które trafiają właśnie do tych robotów. Mamy tutaj przede wszystkim nowe, popularne modele i dwa A W D, z drugiej strony jest też seria H dwa, wersje wyposażone w skanery LiDAR, no i na deser seria X cztery przeznaczona dla najbardziej wymagających do ogromnych obszarów sięgających nawet pięciu tysięcy metrów kwadratowych. Tutaj ten robot jest też w stanie wjeżdżać pod naprawdę bardzo duże wzniesienia, więc jeśli Wam by na tym zależało, to tak, również takie bestie robotyczne znajdziecie w ofercie Navimowa. Natomiast to, nad czym warto się skupić, to przede wszystkim dwa główne przełomy technologiczne, które dokonały się właśnie w tym roku. A mianowicie mamy przede wszystkim zaimplementowaną nową technologię Zero Turn All Wheel Drive i to jest w zasadzie rozwiązanie problemu, który może pojawić się w niemal każdym ogrodzie, a mianowicie w każdym z takich miejsc mogą być jakieś wąskie zakręty, nierówny teren, wzniesienia, no i czasami roboty albo się tam po prostu nie dostają, albo niestety niszczą trawnik, próbując zakręcić lub po prostu się odwrócić. Część robotów dostępnych na rynku używają dwóch kół i one są zwinne, ale słabo sobie radzą na nierównościach. Są też tradycyjne kosiarki z napędem na cztery koła i one jak najbardziej poradzą sobie z nierównościami, ale niestety są w stanie zniszczyć trawę poprzez po prostu przeciągnięcie. I tutaj w zasadzie przychodzi rozwiązanie firmy Navimow, a mianowicie właśnie technologia Zero Turn All Wheel Drive. Każde koło jest w zasadzie tutaj aktywne i dwa przednie koła mają niezależne silniki sterujące kątem, jak w samochodzie, dzięki czemu podczas normalnej jazdy ten robot płynie w zasadzie jak auto, natomiast przy ciasnym zakręcie przełącza się on na tryb zerowego skrętu i obraca się po prostu wokół własnej osi. To, co jest najlepsze, to to, że na przykład w tej serii i dwa, jak i właśnie w modelach X cztery znajdziecie właśnie tą samą technologię, oczywiście w różnej skali. Natomiast druga sprawa dotyczy samego nawigowania, a raczej przełomowych technologii, które zostały dodane do samych tych robotów. Chodzi o F L S i LiDAR Plus. Teraz w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku mamy tutaj technologię Network R T K i tak, to jest ta sama technologia pozycjonowania satelitarnego używana w geodezji i pojazdach autonomicznych, połączona tak naprawdę z technologią wizyjną. Dosłownie możecie postawić tego robota na trawniku i on automatycznie jest w stanie cały wasz ogród od tak zmapować. Jak mówi Navimow, nie potrzeba już tutaj żadnej anteny referencyjnej, no bo zamiast instalować własną stację bazową na dachu, kosiarka jest w stanie połączyć się z sieciami komercyjnymi stacji R T K przez wbudowany modem cztery G i dostajemy to za darmo, dożywotnio, żadnych subskrypcji. No a nade wszystko, jeśli wybierzecie jeden z tych bardziej zaawansowanych robotów koszących, no to będzie on wyposażony również w skaner LiDAR i większość systemów używa mechanicznego LiDARa z ruchomymi częściami, które są delikatne i drogie. Natomiast tutaj Navimow zaimplementował Solid State LiDAR, który nie ma żadnych części ruchomych, działa w zasadzie jak kamera, ale po prostu wysyła lasery, dzięki czemu tak naprawdę zamiast klasycznej, takiej normalnej mapy z granicami dostajemy fotorealistyczny, cyfrowy w zasadzie plan naszego ogrodu, gdzie dokładnie widzimy, gdzie są drzewa, granice, obiekty I co więcej, w aplikacji możemy to przesuwać właśnie palcem jak po prawdziwym obrazie naszego trawnika. No i tutaj jest też kluczowa sprawa, że Navimow używa tutaj w zasadzie jednego zunifikowanego systemu łączącego R T K, Vision i LiDAR. Nie ma żadnego problemu, żeby przy otwartej przestrzeni to R T K prowadziło tego robota. Pod drzewami kontrolę będzie przejmował system wizyjny, natomiast w nocy oczywiście zadziała LiDAR. Natomiast wracając do samych nowych produktów, tak jak Wam mówiłem, gwiazdą konferencji nie jest ten najmocniejszy robot X cztery, który jest dla tych najbardziej zaawansowanych, wymagających użytkowników, ale model Navimow i dwa A W D, bo jest to pierwsza kosiarka A W D na świecie, kosztująca mniej niż tysiąc euro. To jest naprawdę bardzo dobra cena jak za te roboty koszące. Ja testowałem już kilka u siebie i tutaj trzeba powiedzieć, że patrząc na technologię i to, jak jest wykonany ten robot, to jest naprawdę bardzo dobra cena. Robot ten nie jest wyposażony w skaner LiDAR, ale jeśli potrzebowalibyście tego, nie ma problemu. Są również takie wersje, tak samo jak są wersje, które są w stanie pracować na większych obszarach, aniżeli kilkaset metrów do ośmiuset metrów kwadratowych powiedzmy, bo tak jak Wam mówiłem, ta oferta Navimowa na dwa tysiące dwudziesty szósty rok jest naprawdę niezwykle rozbudowana. Dodatkowo model i dwa A W D jest w stanie też pracować w ogrodach, gdzie mamy nawet zbocza o kącie nachylenia do czterdziestu pięciu stopni. Dodatkowo mamy tutaj oczywiście właśnie tą technologię Network R T K, czyli nie potrzebujecie tutaj stawiać żadnej anteny, po prostu wyciągacie tego robota z pudełka, on sobie mapuje wasz teren, no i jesteście w stanie już normalnie pracować, a raczej wy możecie odpoczywać, a to on po prostu będzie pracował. I tak jak wam mówiłem, jest to w zasadzie pierwsza robotyczna kosiarka, która ma system napędu na trzy koła, właśnie z własną wbudowaną elektroniczną kontrolą też stabilności. W normalnym korzystaniu nie powinno być żadnych problemów właśnie nawet w jakichś cięższych miejscach z obrotem właśnie tego robota i ona spokojnie powinna sobie poradzić właśnie z pojechaniem w takie miejsca, a następnie wrócenie i nie uszkodzenie po prostu samego trawnika. Co warto zaznaczyć, to również to, że tutaj ten model i dwa A W D ma coś, co Navimow nazywa technologią Vision Fence A I, czyli jest tutaj w zasadzie kamera R G B mająca widoczność sto czterdzieści stopni, która jest w stanie rozpoznać ponad sto pięćdziesiąt różnych przeszkód z precyzją na poziomie centymetra, co jest naprawdę imponujące. To znaczy w rzeczywistości tyle, że jeśli ten robot zobaczy właśnie na przykład zabawkę waszego psa, piłkę dla dziecka albo nawet jakieś małe zwierzątka, to automatycznie zatrzymuje się lub po prostu je omija. Warto też zaznaczyć, że sam ten robot nie jest głośny. Jego tutaj praca jest wyceniona na pięćdziesiąt dziewięć decybeli. To jest w zasadzie dla porównania ciszej, aniżeli może pracować klimatyzator w waszym domu. Także nie ma problemów, żebyście odpoczywali albo prowadzili sobie nawet rozmowę podczas właśnie tego, gdy ten robot kosi. Tym jak i innymi modelami jesteście oczywiście w stanie sterować z aplikacji Navimowa, która też przez te wszystkie lata została mocno dopracowana. Możecie sobie tam wszystko ustawić według własnych preferencji, zaznaczyć też strefy, do których ma nie wjeżdżać. No i co ważniejsze, Jesteście też w stanie teraz użyć systemu Find My od Apple i dodać tak naprawdę właśnie tego robota do tego systemu, dzięki czemu będzie on zabezpieczony na wypadek kradzieży. Także reasumując, jeśli używaliście jakichś tradycyjnych kosiarek albo nawet jakiegoś starszego modelu robotycznego, to tutaj naprawdę przy tej cenie mocno można się zastanowić nad wymianą właśnie tamtej maszyny na model i dwa A W D. Moim zdaniem dla większości osób już ten bazowy model może być świetnym rozwiązaniem, chociaż jeśli byście chcieli wydać około dwieście euro więcej, to można sobie wziąć model i dwa z LiDARem. Jeśli posiadacie ogród, gdzie jest dużo krzewów, dużo drzew, jakieś wąskie przejścia i chcecie, żeby również ten robot działał właśnie w nocy, to jak najbardziej można właśnie wybrać ten sprzęt i on wtedy będzie idealnie sprawdzał się w tych warunkach. Natomiast oprócz serii i dwa, tak jak wspominałem, są również jeszcze lepsze te serie, między innymi H dwa, która kosztuje tysiąc sześćset euro. Mamy tutaj już pełny system LiDAR Plus. Z drugiej strony jesteśmy w stanie tutaj otrzymywać różne informacje o samym terenie, po którym może przemieszczać się sam ten robot. No chyba że potrzebowalibyście prawdziwą bestię, to tak jak wspominałem, model X cztery przeznaczony do nawet pięciu tysięcy metrów kwadratowych, pół hektara, to robi wrażenie. Jednocześnie macie tutaj dwa noże koszące, no i sama szerokość koszenia jest duża, czterdzieści trzy centymetry. Dodatkowo ten sprzęt jest w stanie wjeżdżać na naprawdę wysokie nachylenia, sięgające nawet osiemdziesięciu czterech stopni. No i są tutaj zaimplementowane wszystkie najnowsze, najlepsze systemy, które ma Navimow, nie tylko do nawigowania po ogromnych przestrzeniach, ale również tych najbardziej wymagających. Mamy tutaj między innymi wizję trzysta sześćdziesiąt, cztery kamery A I rozpoznające ponad dwieście obiektów, no i sam ten robot jest w stanie też rozpoznać właśnie obiekty z trzech metrów. Także ta nowa linia produktów Navimow jest naprawdę imponująca. Jeśli chcecie się czegoś więcej dowiedzieć, to oczywiście linka Wam zostawiam na dole. Tam jest też mój kod promocyjny, gdybyście chcieli go kupić, bo tak, sprzedaż właśnie teraz startuje, więc jeśli będziecie zainteresowani, a myślę, że jak najbardziej tym sprzętem warto się zainteresować, to tam macie wszystkie niezbędne informacje. W tej cenie uważam, że jest to naprawdę świetny wybór. A ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!